Wiktor Cyrny, My Company Polska. Jesteśmy na wydarzeniu Dell Technologies Forum. A dzisiaj naszym gościem w studiu jest Norbert Tokłowicz z Advatech. Moje pierwsze pytanie dotyczy tak naprawdę podhasła tej imprezy, czyli Future Made in Poland. Jak wasza firma wpisuje się w to hasło? Jak odczytujecie to?
No, uważam, że nasza firma świetnie się wpisuje akurat w to hasło, ponieważ jesteśmy polską firmą, firmą ze stuprocentowym kapitałem polskim. Od wielu, wielu lat współpracujemy z Dellem, myślę, że chyba od ponad dwudziestu. I mogę zdradzić taką nawet tajemnicę, że od kilku lat Dell stał się naszym czołowym, czołowym dostawcą tech-, technologii. Nie mogę podać dokładnych szczegółów, ale myślę, że w ostatnim okresie czasu Dell to absolutnie nasze top trzy dostawców technologii informatycznej.
Dynamicznie się rozwijacie i um, wiem, że sporo też zostawiacie dla budżetu w Polsce. E, czy możemy porozmawiać o kwocie e, podatków, którą zostawiacie w e, Polsce?
Widzę, że to taki bardzo modny temat. Ostatnio prezes InPostu, osoba bardzo aktywna na mediach socialowych, wywołała ten temat. Pan Rafał był więc wręcz oburzony tym, że zagraniczne koncerny, które bardzo dużą część biznesu robią w Polsce, w stosunku do swoich przychodów zostawiają mało pieniędzy u nas. Dlatego ja będę bardzo precyzyjny i powiem, że w zeszłym roku, tutaj mam nawet konkretną kwotę przygotowaną przez naszą księgowość, w zeszłym roku w postaci różnego rodzaju danin i podatków zostawiliśmy w Polsce dwadzieścia jeden milionów sto osiemdziesiąt osiem tysięcy trzysta dwa złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Tak więc nie tylko robimy biznes w Polsce, ale też płacimy podatki w Polsce, no i robimy przyszłość, przyszłość biznesu I T w Polsce.
Tak, i nie uciekacie od tej odpowiedzialności, prawda? To jest bardzo istotne.
Nie uciekamy od tej odpowiedzialności, dokładnie.
Między Dellem a Advatech jest spora synergia, współpracujecie na wielu poziomach. Chciałbym się dowiedzieć więcej o tej współpracy.
Jesteśmy firmą y, technologiczną. Mamy w Polsce ponad stu pracowników, z tego zdecydowana większość to są osoby z działu technicznego. Y, Te osoby z działu technicznego odbywają rocznie ponad pięćset szkoleń, z tego zdecydowana większość jest zakończona również certyfikatami. Jeżeli chodzi o naszą współpracę z Dellem, mamy najwyższy poziom partnerstwa, jest to poziom Titanium. Ponad dwudziestu inżynierów naszych jest wyszkolonych tylko i wyłącznie w technologii Della. Spośród całego portfolio produktów Della posiadamy pięć kompetencji handlowych. Też po-, posilę się tutaj notatkami. To jest Storage, Server, Data Protection, Core Client oraz Upper Infrastructure. A dodatkowo mamy jedenaście kompetencji serwisowych i implementacyjnych. Tak więc myślę, że to jest naprawdę Śmiem twierdzić, że jesteśmy najlepiej wykształconym technicznie partnerem Della w Polsce. W zeszłym miesiącu otrzymaliśmy od Della bardzo, bardzo prestiżową nagrodę. Services Partner of the Year, ale nie w Polsce. Ta nagroda była w regionie, w regionie E M E A. Z tego jesteśmy bardzo dumni, ponieważ z tego, co chłopacy z Della nam powiedzieli, tak naprawdę nie pamiętają takiej sytuacji, żeby nagrodę regionalną otrzymała firma z Polski. Dlatego tym bardziej jesteśmy dumni z tej nagrody.
Dzięki bardzo za wywiad. Naszym gościem był Norbert Tokłowicz z Advatech.